Houston, this is ISS Control. Any word on
Wow, po wielu latach w końcu znalazłem światełko w tunelu. Teraz ci pokażę, jak grać rasowo w Need for Speed Shifta. No to teraz bierzemy się za pozostałe meble. Tylko uważaj, żebyś niczego nie zjebał.
Ale to było dobre, ale urwał!
Za chwilę ja ci łowię fifloka za ten haniebny czyn. Użyję do tego tych wideł, które mi sam Lucyfer przysłał prosto z piekła, na które czekałem okrągłe 5 lat. Jak zjebiesz mi TV, to cię zaprawdę wyślę do Afryki, aby jakiś dzikus cię wpierdolił na kolację po południu według czasu letniego w Rosji. Wow, czułem się jak Jackie Chan w Powrót Smoka 2. Tylko uważaj na moje pelargonie, które hoduję od 666 lat. Olol, to kiedy ty się urodziłeś, nie pierdol, tylko instaluj odbiorniki i silniki. Dajesz.
Napierdalamy!
Może drinka? Nie, nie piję, to może przeboje Queena? Nic z tego, a może pornosy? Wypierdalaj. A, no to herbatkę poproszę. A pyszna kawa, chyba herbata, no właśnie. Czas rozkręcić zabawę. Znowu mam wrażenie, że coś się stało po tym, jak wcisnąłeś guzik. Czy mnie pojebało i popierdoliło, czy te meble naprawdę dostały pierdolca? Nie ma chuja, trzeba się tym zająć, bo się burdy na stadionach w całym kraju rozpętają. Mój Boże, przestań się wydurniać, bo mi tu pośmiewisko zrobisz.
Więc to tak, kurwa! Ja cię zapierdolę, kurwa! Kurwa!
Ha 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 ha, nie no, żartowałem, za chwilę cię uratuj, mój przyjacielu.
Ale to było dobre!
Zamknij się. Kurwa, to był dzień, gdyby nie te obesrane kółka, to byłoby jeszcze lepiej. Przynajmniej mam już spokój, a wszystko to oczywiście przez jebany sklep, jakby nie mógł po prostu zniżyć cen. Simaeniu, sorry, że tak długo czekałeś koński na plecie, ale w chuj kolejka była, ale ich pogromiłem bożem supermap. Wciąż uważam, że pierdolnięty, ale...
Co to kurwa jest?
Sałatka owocowa, zajebałem, bo aktualna jest do jutra. Zapuszczam moją nową składankę, a je to 2010 Music STB017.